Już ci rzucam piłkę, już. Malutko. No już ci rzucam, już. Znowu go nie zdeptała. No delikatnie. Moje miejsce dowodzenia. O. Leżakowanie, mój urlop. Ja jeszcze w piżamce. Pusia, chodź. Chodź, moje maleństwo. Co? Zazdrosny jesteś? Zazdrosny? Zazdrosny Dexterek jest o ciebie. Oj. Dziu, jak wiatr. No hejka, witam Was w moim vlogu. Postanowiłam, że coś ponagrywam tutaj. Przyjechałam na urlop do mamy, taki wiecie, urlop jeszcze przed, um, przedwakacyjny taki mój. I tak stwierdziłam, że może coś tutaj ponagrywam, może coś będzie się działo fajnego. Jest zaplanowane sprzątanie u mojego dziadka, więc ten urlop będzie dla mnie produktywny, ale też taki wypoczynkowy, bo jak patrzyłam pogodę, to będzie przepiękna pogoda przez cały tydzień, więc cieszę się tym pięknym słońcem, bo ma być trzydzieści stopni, więc cieszę się teraz, bo mam w lipcu, pod koniec lipca urlop, ale nie wiadomo, czy będzie tak piękna pogoda jak teraz. Więc ja Was zapraszam na dalszy vlog. Mam nadzieję, że on będzie ciekawy i będzie chętnie oglądany. Cześć! Jeszcze jest bez imienia, ale jest taka mała słodziutka. To jest siostra, w sensie można powiedzieć przyrodnia siostra tego łobuza. A tutaj jest mama Pekińczyk, a to jest jego, mojego Dextera mama. A tu jest łobuz. Jedyny w swoim rodzaju. A tu jest taka malutka suczka. Piękna. Ona będzie taka malutka. Ona nie będzie taka duża jak Dexter. Eee, bo Dexter jest mieszanką. Nie wiadomo, z kim się zmieszała e, tutaj Pusia. <laughs> Ale z jakimś większym pieskiem. A tutaj już jest taki mniejszy pieseczek. Też jest mieszanka. To nie jest Pekińczyk, tylko również jest mieszanką. A co to z tego będzie, to co z, jej, z niej wyrośnie, to się okaże. Jest taka słodziutka. Ale łapki ma proste, Dexter ma krzywe łapki.
Więc to na pewno będzie taka maleńka suczka. Co? Już ci znowu rzucać? Znowu ci rzucać? <laughs> Dobra, to ja cieszę się z pogodą i przytulam się z tym małym, fajnym pieseczkiem. I malutki, malutki, malutki. Kto tu jest Dexterek? Dextiś? Kto tu jest? Kto tu jest? No, nie jest zainteresowany. Dextiś? Brak zainteresowania. Ważna jest piłka, żeby rzucić. No to daj. No daj. Dajesz czy nie? Ale nie palec, tylko piłka. No. No, więc tak. Wygląda mój urlop jak na razie. Jak na razie odpoczywam sobie. Nie mam jak na razie na dzisiaj planów, ale może coś tam się porobi albo się gdzieś pojedzie. No hej, w tak piękny, pogodny dzień. Braciak coś tam piłuje, nie wiem, rżnie, więc będą odgłosy.
Ja opalam się, e, no bo jak to przystało na urlop, trzeba się troszeczkę opalić i widzimy dzisiaj trzydzieści dwa stopnie, nie wiem, jest chyba dwunasta albo trzynasta godzina. Ja tutaj krem, krem sobie nałożyłam z filtrem, taki zwykły, i krem przyspieszający e, opalanie. Ja nagrywam e, przednim e, aparatem, więc tutaj wszystko będzie się <laughs> e, w odbiciu lustrzanym. Ale mam nadzieję, że to słoneczko mnie troszkę złapie. Nie chcę się spiec, więc y, myślę, że tak poleżę sobie tak z dwadzieścia minut y, i y, zejdę z tego słońca. Jak na razie opalam tył, y, przód troszeczkę opalałam sobie tam na, mm, na takim leżaku. Taki, no, no można powiedzieć, że to taki leżak, więc troszeczkę może przód już mnie troszkę złapał, ale nie chcę też się tak się, wiecie, zjarać, bo um, nie chcę tak wystawiać ogólnie ciała na słońce teraz, bo ostatnio sobie um, zrobiłam hybrydę. E, nie wiem, tydzień po wstawianiu tam, tamtego filmu, e, co Wam opowiadałam o moim uczuleniu na hybrydę, e, i tydzień później zrobiłam sobie tylko jedynie bazę na paznokcie. E, I niestety e, uczulenie wystąpiło u mnie, mm, czego się spodziewałam i nie spodziewałam. Na listę wystąpiło i musiałam ściągnąć wszystkie, e, całą bazę z paznokci i niestety wyskoczyło u mnie tutaj uczulenie i tu na ręku e, i skapnęło mi troszkę na udo, więc e, ten składnik, który mnie uczulił, zaatakował mi e, po prostu mój organizm. E, no już minęło ze trzy, trzy, trzy czy albo dwa tygodnie, trzy albo dwa tygodnie, więc ten y, organizm powinien się ustabilizować już, ale niestety y, coś tam się w <laughs> organizmie zadziało, że y, uczulenie jakby wróciło i się, można powiedzieć, nasiliło. Przyjechałam tutaj do mamy, to bardzo swędziały mnie plecy, tutaj dłonie, ręce ogólnie i tu bardzo mnie swędziało i ta część, którą właśnie tam e, skapnęła mi ta baza. Mama mi dała taki odczuleniowy środek i powiem Wam, że troszeczkę po tym środku odczuleniowym troszeczkę mi trochę to złagodziło, ale ja jeszcze sobie dokupiłam kalcjum. Tam powinno się pić chyba jedną tabletkę dziennie, czy dwie tabletki dziennie, ale ja wrzuciłam sobie raz do szklanki takiej male, małe, z małą wodą dwie, dwie tabletki i po prostu to dwa razy dziennie piłam, żeby po prostu to jak najszybciej odczulić ten swój organizm. No i dzisiaj, dzisiaj jest czwartek, więc to jest jakby piąty dzień już po tym moim uczuleniu, już ciało mnie nie swędzi, więc postanowiłam, że troszkę wyjdę na słońce i opalę je, bo <laughs> szykuje mi się taka Można powiedzieć taka mała sesja. Zdjęcia w przyszłym tygodniu, więc chcę, żeby to ciało było opalone, ale nie spalone. No nie wiem, mam nadzieję, że troszkę mnie ten balsam tutaj przybrązowi, ale i że nie spali, bo nie chcę, żeby być czerwona jak rak. No, więc to tyle, więc tak to właśnie jest z tym moim uczuleniem na hybrydę. Na chwilę obecną będę zapuszczała sobie paznokcie, ale nie będę ich, um, nie będę po prostu stosowała hybrydy. Chyba że jedynie może co, to kupię sobie taki mm, tytanowe to się nazywa? Mm, nazywają te lakiery takie tytanowe, nie wiem, proszek tytanowy. Nie wiem, nie wczytywałam się w to, ale wiem, że jest coś takiego właśnie jak um, ojku, um, zdobienie właśnie tym tytanem paznokci, więc no zobaczę, jeszcze troszkę się boję, bo nie wiem, co jest, się dzieje w moim organizmie, że ten organizm nie przyswaja to, co powinien przyswajać. Hmm, no i tyle, no. Dobra, to ja tutaj się smażę na tym słoneczku, a Wam życzę miłego dnia.
No daj. No daj, panci, no daj. No, no to już po zabawie. Daj. Daj. No to nie.
Słuchajcie, a propos tego mojego uczulenia, to co mi mama moja dała na odczulenie, to stosowała moja siostra na jakieś, jakieś uczulenie swoje i to jest deslodyna. Jak patrzyłam, to ona naprawdę kosztuje jakieś grosze. Tutaj już mi się musuje mój tutaj um, wapno, kalcium, kalcium, wapno, jakoś tak. E, I to naprawdę mi pomogło właśnie te, to wapno e, i te tabletki. Ja je biorę raz dziennie, powinno chyba się brać dwa razy dziennie, e, tak mi się wydaje, jak tam czytałam, e, więc ja już tutaj sobie wypiję to, żeby mi jeszcze bardziej to złagodziło. No więc ja już zeszłam ze słoneczka. Powiem, że już mnie coś wzięło, bo już mam ręce czerwone, tutaj nie będzie widać, bo przed nim nagrywam. Ale już słońce mnie złapało po tych, nie wiem, trzydziestu, dwudziestu minutach, więc już stwierdziłam, że już dosyć, schodzę z tego słońca, żeby mnie za bardzo tutaj nie przygrzało. Wiadomo, bardziej biorą, słońce bierze tutaj klatkę piersiową i plecy, chociaż plecy też już czuję, że troszeczkę mnie tam coś już powoli myzia. Wzięłam taką zimną kąpiel, żeby, wiecie, zmyć ten balsam przyspieszający, żeby czasami mnie tutaj, wiecie, jak chodzę po podwórku, żeby mnie nie wzięło jeszcze bardziej. Teraz pójdę dać Dexterowi puszkę. Wyjęłam już dla nas, dla mojej rodziny Mięso mielone. Mama ma przywieźć ziemniaki i jakieś tam ogórki na mizerię, więc obiadek będzie lada moment. Mama, no nie wiem, o której mama pracę skończy, więc podrzuci mi te produkty, ja już będę robiła obiadek dla nas, bo już jestem mega głodna. Śniadania jeszcze nie jadłam, a już jest trzynasta. Więc coś trzeba zjeść, zaraz zobaczę, co tam mama ma w lodówce i coś, jakąś zjem kanapkę, czy tam, nie wiem, płatki na mleku, coś tam się zrobi, żeby ten, żo- ten żołądek zaczął pracować. Można powiedzieć, chciałam powiedzieć od rana, ale to nie już jest rano, to już jest południe. No, więc no dobra, to ja tutaj się z Wami um, tutaj żegnam. Tutaj patrzę na parapet. Mama taki mega środek fajny kupiła. Jeżeli macie muchy w domu, to Wam polecę ten środek, bo po prostu jest genialny. Tutaj wszystko wpada i umiera, wszystkie jakieś meszki. Zaraz Wam pokażę. Słuchajcie, ja mm, odkurzałam u mamy dwa dni temu tutaj z para. Zobaczcie, co tutaj jest. Zobaczcie, ile tutaj tych meszek jest. Wszystko zdycha. I ten środek jest naprawdę rewelacyjny. Tutaj wszystko umiera to, co powinno umierać, bo ogólnie my tutaj nie mamy obory, ale latem każdego roku tych much było bardzo dużo. Tu się po prostu nie dało spać. Jak tutaj przyjeżdżaliśmy z, z Kubą właśnie na, nie wiem, na wakacje, w sensie na wakacje może nie, jakieś, wiecie, dwa, trzy dni tutaj do mamy, albo ja sama, to po prostu te muchy żarły nas żywcem. I tutaj właśnie mama środek kupiła taki naprawdę fajny, sprawdzony za czterdzieści złotych. Jakiś, wczoraj mówiła, że kupiła jeszcze jakiś inny środek za sto parę złotych, ale ten środek w ogóle nic nie pomógł, żeby to dziadostwo po prostu umierało, bo no to po prostu się nie dało spać tutaj, a widzę, że te meszki, muchy, jakieś, wiecie, komary tutaj mm, zdychają przez ten środek. No dobra, to ja tutaj idę sobie coś zrobić do jedzenia, może tam ogarnę, mamy coś tam w kuchni. E, I co? I położę się, obejrzę sobie może telewizję, jeszcze dopóki mamy nie ma. E, no, więc tyle, no. Więc ja tutaj sobie dopijam to kalcium, czy tam wapno, albo kalcium i wapno to jest to samo. No, więc dobra, to zdrówko i widzimy się może później. No słuchajcie, jednak nie kanapki, nie płatki z mlekiem, z mlekiem, a tutaj wygrzebałam od mamy z zamrażarki jakieś naleśniki z mięsem własnej roboty. Nie wiem, czy to mama robiła, czy to od kogoś dostała, ale powiem Wam, że te naleśniki z mięsem są przepyszne. Do tego bym jeszcze dodała sobie jakiś, um, jakiś sos czosnkowy i byłoby przepyszne, więc ja tutaj sobie wcinam te naleśniki z mięsem. Później zrobię właśnie, jak mama przywiezie te produkty, mm, zrobię obiadek, zjemy ten obiadek i później prawdopodobnie jedziemy do dziadka, bo dziadek kazał nam przyjechać, mm, urwać czereśni, bo w tym roku Są czereśnie tam u mojego dziadka, więc je e, zerwiemy, żeby szpaki nie zażarły tych czereśni, bo aż szkoda. Więc dobra, ja tutaj sobie zajadam i widzimy się później.
A nie, kurwa, kurwa nagrywa.
Wszystko nas swędzi! Kto mnie budzi od rana? Kto mnie budzi? Łobuzy? Łobuzy jesteście. Już, na dwór. A ty co, Pusiunia? Co, Pusiunia? Ty zazdrośnik? Zazdrośnik? Pusiunia. No Pusiunia, no Pusiunia, no tak. Ojej. Tak, tak. O, by się chciała głaskać tak jak Dexter. Tylko on jak chce, to przychodzi. No tak. To co, proszę przynieś mi. Tutaj. O, tu. Tu. Tu proszę przynieść. No i daj. Daj, to ci rzucę. No daj, to ci rzucę. Nie? To idę dalej spać. Bo dopiero jest ósma. Przed ósmą. Nie? Nie? Nie chce się Dexterek ze mną bawić? Nie? To nie, to pancia idzie spać. Hej, przychodzę do Was tutaj z zakończeniem tego vloga. Eee, nic praktycznie już nie nagrałam od tego momentu. Eee, dzisiaj byłam na rynku, e, kupiłam sobie troszkę bielizny. Eee, co jeszcze robiłam? Byłam na lodach z mamą i z jej koleżanką. Eee, no i wczoraj byliśmy z moim braciakiem po te czereśnie. Komary nas tak ścięły, że po prostu ja się do dzisiaj jeszcze drapę, mam całe nogi po, mm, pokute, całe plecy, a tych czereśni było <laughs> bardzo mało. Dziadek mówił, że tyle czereśni jest, przyjedźcie. No i pojechaliśmy do tego lasu, to powiem Wam, że no ja dzisiaj po prostu mam takie bąble wszędzie. No ale wiecie, to co się urwało, to już się zjadło.
No i co? No i chyba będę kończyła tego vloga, nie ma sensu e, dalej coś nagrywać. A no i byłam również, teraz, teraz mi się przypomniało, że byłam również na, w lumpeksach dzisiaj, więc w sensie w jednym lumpie. Kupiłam chyba sobie trz-, dwie rzeczy, dwie i w poniedziałek też byłam w lumpie, więc sobie kupiłam takie z ekoskórki e, spodnie, ale to mi się wydaje, że chyba nagram już em, filmik z tego, po prostu haul lumpeksowy nagram. E, no i powstawiam niektóre rzeczy, które również kupiłam sobie mm, jakiś czas temu, bo dawno nie było haulu lumpeksowego, więc troszeczkę mi się tam nazbierało tych ubrań. No i co jeszcze robiłam? Chyba nic takiego. No ogólnie tutaj są wstawki z mojego pobytu tutaj na wsi. Dużo było wyjazdów, troszeczkę się poopalałam, więc ten urlop mi się udał. Nie żałuję, że tutaj przyjechałam, bo, bo naprawdę fajnie spędziłam czas. Oczywiście z siostrą nigdzie nie byłam, bo ona wyjechała sobie do koleżanki. Z, z siostrą... Dexter! Z siostrą nigdzie nie byłam, bo ona od razu wyjechała po moim przyjeździe. Ja przyjechałam w niedzielę, a ona z niedzieli na poniedziałek była u jednej koleżanki, później pojechała z poniedziałku czy wtorku do dzisiaj, do piątku, u koleżanki drugiej, więc no za bardzo czasu z nią nie spędziłam, a ona teraz jest w takim, powiem Wam, takim etapie rozwoju takiego, takiej nastolatki, więc wiecie, no humorki ma swoje, więc tutaj dzisiaj też przyjechała, już trochę się z nią <laughs> ścięłam, bo ma już te takie, wiecie, takie nastroje nastolatki. Mm, nic nie można jej przemówić, tylko ona ma swoje racje, więc tak naprawdę z nią nie spędziłam czasu, ale chociaż się wyspałam na jej dużym łóżku, które ma metr sześćdziesiąt szerokości, więc tutaj chociaż sobie odpoczęłam na spokojnie. No i co, no, fajnie spędziłam ogólnie, bardzo się cieszę, że tutaj przyjechałam. Spędziłam trochę czasu z mamą. No i tyle. Dobra, bawię się tymi włosami, bo je suszę na takim właśnie wietrzyku, taki jest ciepły wiatr, więc on te włosy mi troszkę wyschną i pójdę je ogarnąć trochę, podsuszyć jeszcze i wyprostować, bo dzisiaj Kuba mnie odbiera, właśnie czekam na niego, pewnie będzie gdzieś tak po osiemnastej, koło dziewiętnastej. I zabiera już mnie do Żyrardowa, no bo od jutra zaczynam pracę.
No i skończyła się laba, niestety. No dobra, nie przedłużam tutaj, bo już lecą mi minuty. Szkoda, szkoda tutaj e, zabierania Wam czasu. Mam nadzieję, że więcej będzie takich vlogów, jeżeli będzie Wam się podobał taki styl mój nagrywania, trochę takich przebitek, trochę takiego gadania mojego. No dobra, bo się rozkręciłam gadaniem. Dobra, jeżeli Wam się podobał mój film, w sensie taki vlog, przebitki, to dajcie mi lajka i zasubskrybujcie mój kanał, bo w ten sposób mobiliz-, mobiliz-, mobilizujecie mnie do nagrywania ogólnie filmów mm, i takich vlogów, żebym się dalej wkręcała w te vlogi, bo wiecie, przy, nawet przy rodzinie wstydzę się nagrywać. E, kto wie, kto nagrywał kiedyś, to wie, że to jest taki trochę stresik, e, przy nag-, przy nagrywaniu przy kimś, w sensie nagrywanie przy kimś. E, no, dobra, to ja się z Wami żegnam i widzimy się może w jakimś kolejnym filmie.